Siema, jestem Marek i czy ktoś wie, co robimy w tym odcinku?
No ja jeszcze nie wiem, bo on powiedział, że w tajemnicach.
Nie wiesz? Nikt nie wie? Mamy ogromną niespodziankę dla mnie.
Poczekaj moment, bo my kręcimy film. Kto tam?
Dobra. W każdym razie dzisiaj na dachu postawimy ogromny basen, ponieważ ten, który jest, to jest tak naprawdę jacuzzi, ale planujemy...
Zaraz. Zaraz! Dobra, idziemy. Co chcesz? Co się stało?
To sąsiad?
Co?
Idzie jakiś gościu po balkonie. Nie wiem.
Co ty gadasz, tak?
Mi się wydaje, że ten pajac, ten olejnik.
Dobra.
Ej, no serio, no.
Nagrywamy teraz.
Nagrywamy.
No co jest?
Ej, no weź, weź zobacz, idź to zobacz, to olejnik, chłopie, mi się wydaje, że to ten debil, no.
Ale my basen robimy tutaj.
Ale no patrz, no mówię ci, no jest, no zobacz.
Nie, no co ty gadasz? Gdzie? Nie ma nigdzie.
No patrz, jest ten pajac, weź wypieprzaj.
Ej, olejnik, co ty robisz?
Nie, uspokójcie się, no co wy robicie? Proszę was, Marek, nie, no zostawcie mnie, ja chcę nagrywać mnie.
Wyrzućcie go. Za nogę go łap i wyrzucamy.
No proszę cię, zostawcie mnie, Marek!
Dawaj go do góry, dawaj, jest ubezpieczony.
Marek, proszę, Marek, oni mnie zabiją!
Co za idiota. Nie, nie, nie przez balkon, nie przez balkon, nie.
Marek! Marek!
Dawaj, dawaj.
Normalnie drzwiami go wyrzuć.
No proszę cię, weź ich, żeby mnie zostawili, jak nagrywać jak kiedyś, proszę was!
Ale on jest
Uwaga, bo policja przyjedzie.
Marek!
chory.
Puśćcie mnie! Puść mnie!
Może się nie wyrywać?
Marek!
Ja go trzymam, ja go trzymam.
Marek!
Czekaj, zamykamy, bo policja przyjedzie.
Co ty chcesz?
Puśćcie mnie, no proszę, chcę nagrywać, kiedyś było tak fajnie!
Nie będziesz nagrywał.
Ludzie patrzą.
Kiedyś było tak fajnie u kamusia! Ja chcę tu sprzątać, proszę cię, Marek! Proszę cię, nie!
Trzymasz go czy nie? Weźcie go, trzymajcie.
Zostawcie mnie, nie! No przecież nic wam nie zrobię, no ja chcę...
No i tutaj. Wyrzucamy go.
No!
Przecież to nawet filmu nie można normalnie nagrać.
No idź stąd.
Dobra.
Ale proszę cię!
No.
Zamykaj, bo policja przyjedzie.
Czekaj.
Ja chcę tu
Weź zamknij, bo...
O co ci, olejnik, chodzi?
nagrywać! Ja chcę tu nagrywać! Ja chcę z wami tu mieszkać! Chcę wam sprzątać! Ja u kamerzysty jest źle!
No stój, stój.
Źle jest u kamerzysty!
Stój, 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 stój.
Możemy umowę podpisać wszystko!
O co ci chodzi?
Ja chcę tutaj z wami być. Kiedyś było tak fajnie. Proszę cię, dajcie mi szansę.
Ale jaką szansę? O czym ty gadasz?
Chcę do was wrócić. Chcę tutaj, mogę sprzątać, możemy umowę podpisać na legalnych wszystkich warunkach.
Ale
Proszę cię, u kamerzysty.
dobra, czemu wspinasz się po balkonie?
Właśnie, normalny jesteś po balkonie się spinać?
No bo byście mnie nie wpuścili tutaj normalnie, przecież z wami trzeba tutaj jakoś podejść, żebyście mnie znów wzięli. Myślisz, że to takie łatwe było?
A gdzie jest ojciec w ogóle?
Dwa razy prawie bym się zwalił.
Chyba policja przyjechała w ogóle przez debila.
Jakiego debila, no ja chcę dobrze dla każdego.
Zamknij się! Policja przyjechała przez ciebie.
Uspokój się, ale ja chcę dobrze dla każdego.
Dobra, siadaj, olejnik, poczekaj tutaj.
Chcę dobrze, czyli mogę tu zostać?
No nie wiem.
Mogę?
Nie, nie rozumiem, co się dzieje.
Karzełek, ja cię tak lubię. Umowę podpiszemy, ja mogę tu zostać, proszę bardzo.
Ale co ty od nas chcesz?
Ale co będziesz tutaj robił?
No mogę tutaj na wam nawet ogarnąć, posprzątać wszystko. Umowę podpiszemy.
Ale jaką umowę?
Tylko ja nie chcę być u kamerzysty.
Ej, ale na dole też będziesz u mnie sprzątał?
Nie.
To nie zostajesz.
Tylko tutaj, ale ja nie chcę.
Nie, u mnie też na dole.
Ja nie chcę być u kamerzysty.
On chce tutaj pracować.
Umowę podpiszemy.
Ale co on umie w ogóle coś robić?
Wszystko legalnie.
Nie, on nie umie nic robić.
Czemu on z kamusiem nie nagrywa?
No bo ja nie lubię kamusia, ja wolę tutaj Marka, od zawsze Marka wolałem.
Przecież mówiłeś, że on nic nie umie robić. Ja tak samo uważam. On chce sprzątać, a w butach chodzi. Weź pokaż.
A pamiętasz, jak kiedyś fajnie było?
No. Patrz, jak on sprząta. On nie szanuje naszego w ogóle sprzątania.
To ja zaraz to posprzątam, co zabrudziłem.
Tu jest czyściutko w ogóle.
No to co mówisz, że brudno, ale ja mogę wszystko ogarnąć, proszę, zostawcie mnie.
No. Ja nie lubię, jak chłopaki płaczą. No kurde, to jest tragedia w ogóle.
Nie płaczę, k***a. Ja chcę tylko dobrze, żeby było dla każdego.
Siadaj, olejnik.
A wy nie umiecie tego docenić nawet.
Usiądź.
Usiądź.
Tacy jesteście. Przychodzę od Kamusia tutaj do was.
Ja pozamykałem okna, bo policja by przyjechała.
Tu was bardziej lubię, a tam nie lubię ich, dlatego nie umiecie tego nawet uszanować, że ja do was wróciłem.
Ale co, chcesz sprzątać tutaj?
Mogę tutaj sprzątać, no w dupie.
Ale tylko sprzątać, tak?
No.
Ewentualnie może być naszym ochroniarzem czasami.
Nie, sprzątać.
Nie, no gdzie on ochroniarz?
Bo
No co nie no.
Nie.
No.
przecież tej sprzątaczki, co ty zatrudniasz, to nie ma ostatnio.
No,
No właśnie, to
Właśnie
a w sumie
weź.
szukaliśmy.
nawaliła dwa razy.
Marek.
Cześć, weźcie, przypilnujcie olejnika, chodź ojciec, pogadamy.
Podpiszemy umowę, Marek.
Dobra, to ty trzymaj go.
To my będziemy go trzymać.
25 zł za godzinę. To jemu damy górę 15.
No dobra, a jak jest teraz minimalne?
Teraz
Ogólnie tak sobie gadamy.
minimalnie sprzątaczka mam 25 zł, ta moja brała 35 za godzinę.
Minimalna krajowa 2020.
Ja tak myślę, że...
17 zł brutto za godzinę. A on chce legalnie.
No to legalnie.
W ogóle to nie wiem, czy to się nagrało, przed chwilą gadaliśmy sobie i tak sobie stwierdziliśmy, że...
To musi dać mu minimalna, bo jeszcze nas poskabluje.
No, że to w sumie nie byłoby głupie, bo teraz sprzątaczka, która tutaj jest do tej pory,
Nie ogarnia zresztą tego, bo tu mamy piętro, to taras, wiesz, wszystko.
póki co jej tutaj nie ma, dlatego możemy wziąć olejnika na miesiąc.
Będziemy mył jacuzzi, bo codziennie korzystamy.
No. I przy okazji nagramy sobie filmik.
I prał będzie nam, prał, buty musimy czyścić wszystkie.
No.
Mamy też ten, to będzie musiał tu dużo robić.
Dobra. No to co można mu powiedzieć?
No tak, ale mam umowę, no wiadomo, ale 17 zł godzina, nie więcej.
Masz jakąś umowę? Żeby wszystko było na umowę. No to weź załatw umowę. To weź załatw umowę, ja z nim pogadam.
Ja mam nawet tutaj przygotowane jej banku.
Olejnik, tak sobie gadaliśmy przed chwilą, będziesz dostawał minimalną, tak?
No.
17 zł brutto.
Dobra, no może być, no stary, ja mogę tu zostać.
Tylko musisz harować. Obsługa jacuzzi.
Ja po prostu nie lubię fałszywych ludzi i z fałszywymi osobami siedzieć. Ja tutaj was lubię bardzo, a wy jesteście w porządku.
Ale dobra, nas to nie interesuje zbytnio.
Obsługa jacuzzi.
To ja też będę dla was w porządku.
I u sąsiada, bo...
U mnie też sprzątasz.
Nie, no na sąsiada się nie zgadzam, Marek,
Nie no,
No
tutaj.
sprzątasz u mnie, jeszcze
Nie no, to pakiet.
to tam są drzwi.
Tak.
cały pakiet, jak nie to wyjazd.
No nie, no z jakiej racji? Marek, no proszę cię, no.
Pakiet. Nie jeszcze garaż, bo...
Chodź, chodź, idziemy do sąsiada, pokażę ci, co posprzątać.
Tak.
A ty, ojciec, weź umowę, przygotuj.
Bo jak nie, to dołożymy garaż mu. Bo jak nie, to jeszcze garaż mu dołożę.
Ale to czyli co? Już nie muszę tutaj wchodzić?
Jak się nie zastanowisz 5 minut, to mu garaż dokładam.
Już balkonami nie muszę wchodzić?
Garaż jest na 8 samochodów.
Będę mógł tędy wchodzić, nie muszę balkonami?
Tak.
Naprawdę?
To przygotuj umowę.
Ja przygotuję umowę.
A ja idę mu pokazać, co mnie ma zamalować.
Idziemy pokazać, jak sprzątać.
Akurat jest syf niezły, tak?
Zaraz będę sprzątał.
Ale z jakiej racji u sąsiada jeszcze?
Zresztą to też jest, Marek, nasza chata na dole.
Co to w ogóle jest?
No to jest nasz sąsiad.
Marek, to jest też nasza chata na dole, także to właściwie to i tak jest nasze.
Dobra, umowę, tak?
Ja szykuję umowę.
Patrz, tu będziesz sprzątał, patrz jaki tu jest syf. Tu kuchnię musisz posprzątać, zmywarka nie działa, musisz wszystko ręcznie umyć. Tu masz płyn do podłóg, mysz mył.
Masz jakieś środki czystości, mopa, ścierki?
Tak, nie, koszulką będziesz wycierał.
No chyba się p***liło, ty.
Koszulką będziesz wycierał.
Nie, no normalnie, skoro chcę już się dogadać.
I okna musisz umyć też. Koniecznie te okna muszą być umyte i balkon doszorować.
Ręcznik papierowy daj i olejnik zaczynasz, tak?
Tak. Dam ci ten, papierowy ten, to.
No, chyba będziesz zadowolony, co? Tylko proszę cię, nie odwalaj żadnych akcji, posprzątaj i tyle.
Spokojnie, nic nie odwalę.
Tu masz taki ręcznik i powinno ci starczyć na dwa sprzątania z tym ręcznikiem. Oszczędny będziesz.
Płyn, który to może być?
Tam masz właśnie.
No tu masz ogólnie wszystkie środki czystości.
Tu masz środki czystości do mycia.
Grzybobójczy jakiś.
To łóżko też możesz ułożyć, żeby nie było, to nie?
Wiesz co, Marek? Tyle lat się znamy. A ty się nic nie zmieniłeś.
To jest do okien.
Ty się nic nie zmieniłeś. Ja chciałem dobrze dla każdego.
No. To będzie dobrze właśnie.
No dobra, ojciec właśnie przygotowuje tam dla ciebie umowę, wszystko legalnie chcesz, tak?
No a jak ty myślisz, że inaczej mam to robić?
No. I nie odwala żadnych akcji.
No.
Nie no, żadnych akcji nie odwalę, jestem grzeczny.
To my cię zostawiamy.
Dobra, posprzątasz tutaj i idziesz do nas.
Klucze masz w zamku, potem już wychodzi, to zamknij.
Także zapraszam Państwa do Oglądania. W dzisiejszym odcinku postawimy sobie basen na dachu. Jak macie to?
No umowa jest przygotowana, na miesiąc na razie robimy.
Dobra, to co? Idziemy wołać olejnika?
Idziemy zobaczyć, chodź.
Chyba że on ma tam posprzątać. Nie no dobra, chyba lepiej rzeczywiście z umową.
Zobaczymy w ogóle, czy da się sprzątać, nie?
To w minutę za dużo ci nie wysprzątał, wiesz?
No tak. O, ale patrz, zaczął!
No co?
Chodź, tą umowę podpiszemy szybko i cię zostawiamy na górze, tak?
Chodź umowę podpiszesz.
Dobra, a co z tym oknem?
No jak, będziesz mył zaraz?
Nie, najpierw górę niech posprząta, bo tam zresztą będziemy nagrywać, bo dzisiaj mamy taki plan na filmik i musisz ogólnie posprzątać nam cały taras, bo tam troszeczkę nabrudziliśmy, to sobie to posprzątasz.
Aha, no tak.
Weźmiesz worek na śmieci i tak dalej, i tak dalej.
Ty, a co ty teraz nagrywasz?
No co nagrywam?
No ja...
No nagrywamy, żebyśmy mieli w ogóle, żebyś potem się z tego nie wkręcił. Umowa jest przygotowana na miesiąc na razie.
No.
Jak będzie dobrze, to przedłużymy, tak? Na miesiąc jest przygotowana, swoje dane miałem.
Płatność przelewem, tak?
No tak, no normalnie, standardowo.
Którego dnia? Miesiąca?
Dziesiątego, bo tam będzie po
10 dnia miesiąca dostajesz przelew.
10?
Tak.
miesiącu, tylko to jest tak.
Ty, no to za 2 dni.
Ale nie rozumiesz. 10 dopiero dostaniesz kolejnego miesiąca.
Nie, no możemy już tego 10 będzie lepiej.
A masz kasy, nie głupot, no.
No dobra, no w sumie tak.
Umowę mam, bo dane jego miałem, nie? Bo tam kiedyś coś z nim robiłem.
Tak, tak.
Umowa jest do podpisania.
Ale to weź nie nagrywaj tego, bo to po co moje dane mają patrzeć, ej.
Jakbyś nigdy nie wiedział, że nagrywamy takie filmy.
A dlaczego? Dane przełożyłem. Dane przełożyłem.
No dobra, no.
Dane przełożyłem. Ja też zaparafuję. Ty parafujesz czy ja?
Z tobą.
Dobra. Ze mną, tak, dobra.
Tutaj, na tej ulicy.
Ty, ale ja muszę to przeczytać pierw.
Chodź.
Halo, halo.
To jest zwykła umowa.
Zwykła umowa.
No tylko umowa, tyle kartek ja w ciemno nie podpisywał.
Jakich chcę kartek? Może dwie są. Dwie są?
Karek dziennych, 100 stawek dziennych, halo, halo.
Pewnie są obostrzenia specjalne jakieś.
No, specjalnie właśnie takie, wiesz, haczyki małe.
Dobra.
Dobra, to podpisujcie, a my co?
Parafki.
Ty, Maciek, zostajesz czy idziesz?
Gdzie?
Zostań tutaj, przypilnuj olejnika.
A z czym?
Poczekaj, niech on to podpisze tylko.
Dobra, podpisuj i my za chwilę uciekamy oczywiście, drodzy państwo, rozkładać wielki basen Kruszwila na dachu. Prawdziwy wielki basen, nie malutkie jacuzzi, tylko ogromny, potężny basen. A wy podpisujcie.
Ej, to może niech to olejnik rozłoży w ogóle.
Nie, nie, olejnik, my tutaj wracamy, kupujemy basen, wracamy, góra ma być cała posprzątana.
No tego. Właśnie.
Zresztą za chwilę pójdziemy, to ci wszystko wytłumaczę.
To ja mam pilnować?
Popilnuj go, żeby nic nie kradł.
A ja co mam robić?
Ty, a co ty za mnie złodzieja jeszcze robisz, że halo, halo, no kurde.
No aż tak to ci nie ufamy. A wszyscy są? Kto tłumaczy, co tutaj trzeba zrobić?
No ja wiem, będę wiedział, jak to zrobić.
Olejnik, sprawa jest taka. Po pierwsze, tutaj wszystkie widzisz śmieci. Ubrania możesz wrzucić nam do pralki, bo tutaj zostały.
I do suszarki potem to wysuszyć i tego.
Tak, wysuszyć. Także no możesz już...
Taśmę podklei też, bo musi podkleić taśmę.
Tak, tutaj taśmy podklej.
Taśmę, te papiery wszystkie.
To co, możesz zaczynać już.
A to jest tutaj, to wiesz, tak się elegancko robi.
Tak, bo się zakurzyło strasznie.
I tak samo tu, na szlifierkę.
To co, działasz?
Trzymaj, zacznij od może jacuzzi, od kurzu.
Ale najważniejsze są te śmieci. Po prostu bierzesz je i musisz wynieść do kontenera na dole. To co, to my uciekamy. Maciek, zostajesz. Sąsiad, ty chyba tam masz swoje sprawy.
Tak.
Maciek będzie ci pilnował, tak? Tak, Maciuś?
Tak, będę pilnował.
Tylko daj mu w kość.
I musisz to koniecznie zrobić, bo ja chcę tutaj dzisiaj basen robić. To ja nie widzę po prostu innej opcji. Ma być zrobione, no bo basen będzie, tak? Na pewno? No to działa już.
Grzejesz, grzejesz.
No. Ale najbardziej nam zależy na podłodze, żeby była czysta, żeby postawić basen. Także my wraz z ojcem jedziemy teraz do sklepu po wielki basen Kruszwila. O, Karolinka, co jest?
No, słyszałam, że olejnika tutaj przeprowadziłeś.
No na górze jest.
No.
Jedzie z nami?
I jest tutaj wciąż?
No jest.
No, proszę cię, no ja idę go wyrzucić.
Ale nie.
Ale po cholerę ci on!
Bo on będzie sprzątał. To jest sprzątacz.
Sprzątał będzie?
No zatrudniliśmy go.
A, zatrudniliście olejnika.
Jedzie z nami po basen? Dawaj.
No mogę jechać, ale kurczę, no drugi raz się na tym
Powiedz jej, że olejnik będzie sprzątał, no.
No ale na cholerę wam olejnik.
Będzie sprzątał, no, ale mamy
Ale przecież wiecie, jak on
Karolina, będzie sprzątał!
sprzątaczkę.
parpoli, no. No w dupie mam taką sprzątaczkę, no.
Ale on umie sprzątać akurat.
No umie sprzątać akurat, tak samo jak remont robić?
Dobra, a chcesz się kąpać w basenie? Bo on właśnie sprząta pod basen.
Za 17 zł będzie pracował.
Zaraz mi go skazi.
No, zapraszam.
Nie, no wiesz co, aż mi się kurczę odechciało to.
No to w takim razie teraz jedziemy po basen. Do jakiego sklepu? Ja widziałem ostatnio na internecie taki zielony sklep jest.
Gdzie zielony? Który? Ja nie wiem, Marek.
Taki z zielone logo ma.
Ja wiem, który.
I tam są baseny.
A to przecież jacuzzi kupiłeś.
Takie duże baseny.
Chcesz kolejny basen?
Ale ja chcę jeszcze jeden.
A na cholerę ci basen kolejny!
Taki jak ma Kamuś, bo mi się spodobał.
Sam go kupiłeś.
Nie będziemy gorsi.
No, kiedyś go kupiłem, teraz ma go Kamuś.
No.
I ja chcę mieć jeszcze jeden taki.
I teraz kupisz kolejny taki.
Jeszcze go podpiszemy.
Where is the logic?
Napiszemy z boku wielki basen Kruszwila i będzie po prostu tylko mój. Z nikim się nie podzielę.
Nie no, ja będę się też kąpał.
A ze mną się też nie podzielisz?
No z wami tak, ale z olejnikiem na pewno nie. To przecież trzeba będzie pilnować, żeby olejnika tam nie wpuszczać, bo on po prostu olejnik przenosi brud.
Kamień z serca.
On jest pokojówka przecież nasza.
To jest prawda.
Dokładnie. Znaczy nie, on będzie tam, wiesz, odsysał wodę, jak coś rozlejemy.
No czy tylko...
Ja nie wiem, jak tam jechać. Ty wiesz, jak tam jechać?
Jedź prosto.
Nie mów mi, czy w lewo, czy w prawo, jak tam.
Jak chcesz. I co? Może taki jednak.
Ale na pewno jesteś pewny, że chcesz kolejny basen?
No chyba lepiej okrągły.
Tylko że no to jest troszeczkę inny. 5 metrów na 122, czy ten może? A tutaj co jest za nim? Też taki sam. Ty, a może taki? Bo ten jest w zajebistym kolorze.
Chyba ten szary, no. Szary jest ładniejszy, taki popiel ładny.
A może taki dziecięcy?
Czekaj, dzwoni ten nasz sąsiad. Poczekaj, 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 bo my basen wybieramy. Co? Żartujesz.
No wybieramy dalej.
Poważnie ty? Słyszałeś, poczekaj chwileczkę.
Są takie kwadraty.
Słyszałeś, co jest w ogóle? Podobnoż tam hałasuje zajebiście olej, drzwi są zamknięte i Maciek też wrzeszczy w ogóle. My ich zamykaliśmy na chacie, czy nie? Nie.
Nie, otwarte budzi.
Drzwi były otwarte.
A co, kto dzwoni, sąsiad?
Sąsiad dzwoni, że nie może wejść, że tam wrzeszczą, hałasują na dachu w ogóle. Na dachu hałasują, że w ogóle ludzie się skarżą. I on chciał wejść tam, bo boi się, że w ogóle policja przyjedzie.
A bierzemy ten basen, czy co robimy?
Nie wiem, nie, na razie nie, jedziemy do nich.
Nie, wiesz co, no.
Jedziemy do nich, to nie ma co.
Kurde, ja pierdzielę.
Trzeba interweniować, bo kurczę, zaraz to rozniesie całą chatę.
Jedziemy, chodź szybko.
A co z tym basenem? Nie
Jezu.
Dobra, później.
zdążymy go wziąć? Ale przecież umowę podpisałeś, tam jest zawarte coś w umowie?
Ja wiem, ale to widzisz, że już jest dead.
On może w ogóle tak sobie drzwi zamykać?
Na pewno ich nie zamknęliśmy, spieprzamy, chodźcie.
Drzwi jest słychać. Dobra, otwieraj, otwieraj. Otwieraj.
Ja chcę posłuchać.
Przepraszam, przepraszam. Co tam?
Marek, widziałeś?
Co?
No właśnie jakieś wrzaski były.
Nie, bo tutaj ten...
On szarpał mnie.
No, chory jesteś, ty coś sobie ubzdurałeś, czy co?
No zobacz sobie na kamerach, co robił.
Przecież on sprząta.
Łóżko mi moje kazał ścielić,
Co ty?
Ale no, może
a teraz co robi?
Ja cały czas tutaj
robisz kawał, bo go nie lubisz. Może robisz kawał, bo go nie lubisz.
Jaki kawał?
sprzątam. Jak on nas oszukuje, jak ja tutaj nic złego nie zrobiłem, on cały czas za mną biegał i
Tak to bym nie był, szarpał mnie.
Ale co?
mnie wyzywał i powiedział, że mam zapierdzielać do pracy, on jest jakiś chory, mówi, że jestem...
No bo miałeś pracować.
No ty, no jak on do mnie jak szmaty, on do mnie, no bo jestem zmęczony, bo on mnie tu wykorzystywał,
Ale on wygląda jak wściekły też, zobacz. Jak wściekły wygląda. Wygląda jak wściekły.
Miałem cię pilnować i pilnowałem, a ty mnie co?
jestem wściekły, zamknij mordę, jestem wściekły, bo on tutaj się, on się nade mną tu
Olejnik, uspokój się.
Widzisz, co mówi?
znęcał, on się nade mną tu znęcał, on mi kazał
A te krzyki, co były przed chwilą, to co?
On mi kazał tu na kolanach pracować, ja nie chcę, taki to jest mobbing tutaj, ja nie wiem, co to ma być.
To co? Ej, pilnowałeś go czy nie?
Na kolanach mi tu kazał, on mnie obrażał ciągle, obrażał mnie ciągle, Marek, ja się go boję.
No pilnowałem, a miałem pilnować. Nic nie robiłem, to on mnie szarpał.
Ja się Marek go boję, on przegina.
No to zostaw go w spokoju.
Ale nic mu nie robiłem.
Czemu ty, no Marek, on...
No przecież widać, że przecież on jest wściekły, a on jest spokojny, to jak mógł go wkurzać?
No właśnie, on mnie denerwował ciągle, nie odwrotnie.
Odwrotnie! Odwrotnie właśnie!
Jak ja tutaj na kolanach kazał mi,
No Maciek,
Ja mu nic nie robiłem.
na kolanach kazał mi, jestem zdenerwowany.
powierzyliśmy ci
Pilnowałem go i...
Pilnowałeś, kazałeś mi tutaj w szmacie
Dobra,
Marek, sprawdźmy kamery!
napierdzielać.
Olejnik, idź na górę posprzątać.
Marek, ale proszę cię, weź go więcej ode mnie, nie zostawiaj mi z nim samego, bo
No to idź
Dobra,
jest
posprzątać, nie zbliżaj się do niego.
idź rób swoje, my sprawdzimy to na kamerze.
przesada, no. <laughs> Marek, to naprawdę jest przegięcie, co on robi.
Dobra, idź, nie marudź też, zaraz sprawdzimy, nic się nie stało.
Żeby on tak mnie wykorzystywał.
Nikt nie zginął.
Dobra, idź, idź, Olejnik.
Ale weź coś mu powiedz, naprawdę.
Idź, a na górze pod basen my chcieliśmy mieć przygotowany, tak?
Tak.
Dobrze, no ale weź go uspokój, naprawdę, no to
I tak basenu nie kupiliśmy.
No.
przegięcie.
Co, wierzysz mu?
Słuchaj Maciek, przez ciebie basenu nie kupiliśmy.
Co przeze mnie?
Sąsiad do mnie dzwoni.
Ale nie osądzaj go też od razu, no.
Ja nic nie zrobiłem.
Jaki masz problem, Marek, że sprawdzić kamerę?
Co zrobiłeś Olejnikowi?
Pilnowałem go, a to on mnie szarpał. Zobacz sobie na
Tak?
Ale uczciwie, bo tak sprawdziłem kamerę.
kamerach. Po co masz kamery?
No pana kamerę mamy.
To po to, żeby sprawdzić.
To co, mamy sprawdzić na kamerach?
Masz sprawdzić na kamerach.
A jak się okaże, że to ty mu coś zrobiłeś?
Nic mu nie robiłem.
Ja też tak obstawiam.
Jak chcesz, można sprawdzić.
On nie jest wściekły.
Karolina! Trzeba kamery sprawdzić. Dobra, na pewno.
Na pewno nic nie zrobiłem, to on mnie szarpał.
No ale widać, że on jest spokojny. No Marek, zobacz, jak on wygląda. A tamten to jeszcze problem.
Mi się wydaje, że to właśnie Olejnik tutaj był w porządku.
Nie.
Jakim cudem w ogóle on się znalazł na dole?
Wierzysz jemu nie mi?
To jest ciekawe, jakim cudem Olejnik znalazł się na dole.
Jemu nie mi wierzysz? Bo ja sobie schodziłem, a on zszedł za mną.
Bo...
Ale w takich warunkach nie można nawet żyć, tu mieszkać, bo nie będziemy w takiej sytuacji.
Spokojnie, ja sobie sprawdzę na
No to
Ja idę zobaczyć
kamerach wszystko.
sprawdź.
też. Idę zobaczyć.
Jesteś pewny?
Jestem.
Ja jestem też pewien.
Jak nas okłamałeś, będziesz tego żałował.
Nie okłamał, zobaczysz.
A ty co robisz? Sprzątasz?
Tak.
No to idź tam na górę.
Mi głowa boli przez niego, Marek, ja nie mam siły, naprawdę.
Nie, a podsłuchiwałeś też. Podsłuchiwał.
Dobra, idź na górę, bo my mamy swoje sprawy, ty tutaj masz tylko sprzątać.
Ale Marek, mnie głowa boli, mogę proszę odpocząć, bo on mnie tak znęcał się nade mną.
No i odpocząć. Dopiero 2 godziny jesteś w pracy, odpoczywasz.
On się nade mną znęcał.
Dobra, także sprawdzimy sobie teraz, co się dzieje na kamerach. Do Maćka idziemy, przy Maćku będziemy.
O, będzie dobrze.
No od razu wyjdzie, kto tutaj tak naprawdę kłamie. I przez kogo nie kupiliśmy basenu i przez kogo nie udało się nagrać filmu.
Będzie za filmu, no. Już mam dosyć tego basenu. Czwarta próba.
Masakra. Dobra, to w takim razie jesteśmy tutaj i jest również z nami sąsiad.
Nic tu się specjalnego nie dzieje.
I zobaczymy, co tak naprawdę się wydarzyło.
No zobaczysz.
No, gówno się dzieje.
Okej, schodziłeś, tak? Przed chwilą?
Maciek!
Co?
Nie wolno.
Gdzie jesteś? Halo? Na górę!
Patrz, widzisz, nie ma fartucha na sobie.
Raz! Chodź tu!
No dobra.
No, że mu spadł, no, to wiadomo.
Na górę, dawaj!
Ta.
Raz, dwa! Gdzie ty jesteś, gnoju? Stój! No, no
Albo i jednak...
No wyzywa go na pewno, to niepotrzebnie.
poczekaj, stój, stój, stój! Mamy do pogadania. Stój!
Co się tutaj w ogóle dzieje? Co wy latacie z jednego do drugiego pomieszczenia?
Zakładaj to. Masz, zakładaj, zakładaj to. Chodź tu, chodź tu, gnoju!
Ale co ty zaczepiłeś go, że on tak do ciebie?
Stój!
No nie będę cię tu
Nic nie
No nie, od
ganiał, zaraz się łapię i się
zrobiłem.
początku kamerę zobaczyłeś.
skończy, czaisz to? Stój!
Czemu tu uciekasz przed nim?
Powalony jesteś, stój!
O co chodzi?
Czego ty nie rozumiesz?
Co ty chcesz?
Ja psychicznie jakiś.
Stój!
Widzisz?
Ja pierdzielę.
No ty jesteś chory jakiś?
Co ty chcesz?
Ale wiatrem go gania po prostu.
Stój! No nie ruszaj się, mówię!
Ale co on chciał od ciebie?
Co? Masz wiadro?
Ale o co ty chcesz ode mnie?
Zakładaj ten fartuch.
Ale po co ja mam?
Ty olejnik to jest
Fajne, co?
Pamiętasz szesnasteczkę?
wyrol.
Twój koniec tej szesnastki?
Fajne, co? No co?
Pamiętasz?
Fajny koniec.
Tutaj stawaj raz, patrz. Zakładaj ten...
Co ty robisz?
Zakładaj fartuch!
Nie!
Raz! Fartuch zakładasz.
Co ty robisz?
Masz fartuch, stój!
O kurde, to jednak olejnik.
No co ty robisz teraz taki grzeczny, tak?
Wiesz olejnikowi.
A na szesnastce co powiedziałeś?
A sorry, Maciek.
Masz fartuch.
Dupę twoje, sorry.
Ale wiesz, no bo ty zawsze taki tak zaczepiasz.
Wiadro.
A do czego mi te wiadro?
Do sprzątania! Myślisz, że ja będę sprzątał, powaliło cię?
To ale w szoku jestem.
Sprzątał.
Będzie sprzątał!
No ale on go nie potwierdza,
Będzie sprzątał,
Taki grzeczny
spokojnie żaden.
stój!
olejnik,
No.
Stój!
a nagle zobacz, co się
Ale
Proszę ładnie
stało.
ty miałeś tu sprzątać!
wziąć to. Bierz to! Ty jesteś od sprzątania, teraz czaisz, nikogo nie ma.
Ale co on chciał od ciebie tak właściwie?
Dlaczego ja? Umiem sprzątać.
Nikt ci nie
To mi
Widzisz, nikogo nie ma.
pomoże, trzymaj to. Albo źle się skończy, trzymaj.
przypomina Tomnianie. Olej Tomnianie.
Co? Lecisz, sprzątasz.
Tak samo się zachował.
No tak samo ta niania była.
Tak.
Znasz moją piosenkę, bandytka?
On jest jeszcze gorszy.
Tylko że on jeszcze gorszy.
Masz to śpiewać teraz na głos. Przy sprzątaniu.
Jak można tak się znęcać na człowieku?
No ty gnoju.
Gdzie poszliście? Do tego pokoju.
Nie będę za tobą tutaj ganiał jak chory.
Ale co, uciekłeś mu w końcu, czy co robiłeś?
Powaliło cię? No ty gnoju,
To co było dalej?
Pa, jak on biega szybko.
stój! No stój, chamie ty!
Nie, to nie jest śmieszne.
Chodź, idziemy.
I co tutaj się stało, bo to nie łapie kamera.
Idziemy. Wstawaj.
Wywrócił mnie.
Wstawaj.
Ja pierdzielę.
Wstawaj.
No wstawaj, mówi wstawaj, tak to musiał się walić.
Zaczniesz od łóżka.
Bo słyszysz, wstawaj.
Ściel łóżko.
No.
Raz.
Czemu mam ścielić?
Ścielisz łóżko.
A to jest moje łóżko.
No to ścielisz je. Tu ma być porządek. Ściel. Raz.
Ale jest chory, po co on ci kazał łóżko ścielić?
Nie myślisz, co mam tak nad tobą stać?
Moje łóżko mi kazał ścielić.
I tak to posprzątasz.
Nie rozumiem, jaki to jest problem.
Raz. Ściel.
Po pierwsze, to on powinien ścielić łóżko,
Szybciej. No szybciej.
Miał sprzątać.
skoro przyszedł do nas.
Raz, dwa.
Nie.
Sprzątaj, ty chory jesteś?
Nie no, sorry Maciek, że cię osądzaliśmy, ale to w ogóle zmienia wszystko.
No ty myślisz, że ja bym się z tą bawił?
No.
Chciałbyś z twojego stołu.
Patrz, jak go ciąga.
Nienormalny.
Nic nie będę sprzątał.
Raz. Ściel łóżko.
Ty tu byłeś od sprzątania.
Przecież ten olejnik to jest jakiś sadysta.
No, a teraz ty tu jesteś. Ściel łóżko.
Pokazać?
Ścielisz te łóżko?
Umiesz sprzątać, czy nie umiesz?
Ścielisz te łóżko? Ścielisz te łóżko?
Nie.
Ściel. Pokojowo teraz mówię, nie wyjdziesz stąd, dopóki łóżka nie pościelisz. Raz. Proszę pościelić łóżko. Możemy pokojowo.
Co, ci kazał ścielić łóżko, tak?
Po co te awantury i nerwy, tak? Myślisz, że będziesz mi obrażał?
Musiałem.
Kurde, a nie mogę zadzwonić do nas?
Chcesz czegoś powiedzieć do mnie? Przepraszam, jakieś coś?
Nie mogłem, bo telefon był rozładowany.
O nie.
Zresztą pewnie by mi nie dał zadzwonić.
Kurde, to jeszcze jakiś alarm założyć, jeżeli coś się dzieje. No to jest po prostu znęcanie się nad słabszym,
Nie denerwuj mnie, bo zaraz się
Wiesz czy nie wiesz?
tak?
nie interesuje mnie to.
Ale za co on w ogóle tak do ciebie wyleciał? Co mu, czy zrobiłeś mu coś, czy co? No to jaki był jego powód?
Wiesz czy nie wiesz, jak utrzymać?
Bandytkę śpiewaj teraz. Nie interesuje mnie, to nie będę ci odpowiadał na te twoje głupie pytania.
A mnie nie interesuje twoja bandyta.
To śpiewaj, bandytka.
Nie.
Dawaj, ta dziewczyna to była bandytka, musisz ładnie śpiewać.
Ta piosenka.
Chory kazał ci śpiewać.
Śpiewaj, no co ty powiedziałeś? Co ty powiedziałeś? Karzeł, karzeł, zaraz się skończy. A od łóżka dopiero się zacznie. Na kolanach będziesz szorował podłogę zaraz na dole, czaisz?
Tak.
Ale wyrol.
Na kolanach będziesz to szorował, czaisz?
Lecę.
No lecę, szybciej to rób, szybciej! Nie mamy całego dnia.
Nie no to trzeba
Pościeliłem.
Ściel, no ty chyba jesteś chory.
porozmawiać z olejnikiem poważnie i go stąd wyrzucić.
Łóżko proszę złożyć.
No już pościelone jest, zobacz.
Złożyć się trzeba, ty chory jesteś?
Za to to już olejnika no trzeba wyrzucić.
Ale ja ci mówię od razu, żeby go nie przyjmować, no.
Ale ja myślałem, że olejnik będzie spokojnie się zachowywał, tak?
To był twój pomysł.
Że przyjdzie tutaj, posprząta normalnie. Już widać było zmianę w jego
Masakra.
Co ty myślisz, że będziesz mi dyrygował?
zachowaniu.
Mało tego widać, że Maciej się go boi, bo trochę się
Kim ty jesteś, by mi dyrygować?
Na ścielenie
podporządkowuje.
Nie interesuje mnie to, ściel to raz, dwa!
łóżka.
No bo zobacz, gościu 2 metry,
Ściel to!
Czemu
Znęca się nad gościem, który ma 1,30 m, no co to w ogóle ma znaczyć?
Nie mogę tego oglądać.
Nie no, masakra. Nawet wiesz co, nawet nie ma sensu kontynuować oglądania. Bo co ci tu pokażę? To jest tragedia. Olej, widziałeś?
Widziałem.
No to wiesz, co robiłeś.
Wiem.
No to co masz do powiedzenia na to?
Olejnik.
Co?
Widzisz?
No to co? A patrzę,
Wiesz co ja
Chcesz
patrz jaki teraz kozak.
powiem?
pooglądać?
Wiesz co powiem?
A przed chwilą płakał.
Tak?
Chcesz pooglądać?
No a co się śmiejesz?
A co on zrobił na 16? Jak mnie obrażał?
A zobacz, jaka zmiana.
Taki mądry był? Ja nic złego nie zrobiłem.
A ty co, przed chwilą udajesz niewiniątko, a teraz co?
No i dobrze, no i dobrze.
Wszystko wyszło na jaw.
Ja nic złego nie zrobiłem, on mnie zwyzywał na
O, żartował.
Nie, Olejnik.
16. Dlatego chciałem mu pokazać nauczkę, żeby sprzątał.
Ale my cię zatrudniliśmy do pracy.
Do widzenia, tak?
Nie, no ja ręki na nim nie podniosłem.
Sprzątasz miałeś. Jak nie podniosłem? Przecież leżał, słyszeliśmy, jak mówił, wstawaj.
No nie. Bo się wywalił.
Zostajesz zwolniony.
Fajnie, że
Nie jestem zwolniony, mamy umowę.
Dziękuję za pracę.
chociaż nie kłócisz z nami, tylko normalnie wychodzisz.
Nie możecie mnie tak... Ale dobra, nie możecie mnie tak zwolnić
Ja ci nawet drzwi otworzę.
No.
jutro.
Co nie możemy cię zwolnić?
No mam umowę, o 8 jutro będę.
Nie, no to wiadomo, że jesteś zwolniony.
Proszę bardzo.
Nie, ja jutro o 8 będę z powrotem do roboty, mamy umowę podpisaną, Mareczku,
Tutaj dawaj, tutaj dawaj.
Jaką umowę?
więc... Jaką umowę? A jaką? Na co podpisywaliśmy?
Masz kopię? Masz kopię?
Mam oryginał.
Mam nadzieję, że nie masz tyle tupetu, żebyś tu wrócił.
Nie wracaj tutaj.
Wrócę to jutro o 8.
Zobacz, zobacz, Judasz.
Żegnaj.
Jak każe mnie przeprosić, wtedy dla niego wrócę.
Wąt. Nie chcę cię tu już nigdy widzieć. Ostatni raz tu byłeś.
Także dziękujemy Olejnikowi.
No i zamknij drzwi. No i co myślisz, teraz będzie problem?
Miejmy nadzieję, że po prostu Olejnik już tutaj nie wróci.
Ale on ma tą drugą umowę. Ma umowę swoją.
No ma.
No i ciężko będzie go wypieprzyć.
A to nie jest taka umowa, że możesz go zwolnić?
No, nie, to jest umowa na czas określony, na miesiąc. Sami tak podpowiedziałeś zresztą. No tak mówiłeś, żeby na jakiś konkretny okres.
Pisaliście z nim umowę.
Tak, na czas określony. Na miesiąc czasu.
Co, ma miesiąc tutaj przychodzić?
No, ma takie prawo. Umowę taką...
A nie da się go zwolnić?
Nie, dwustronnie masz to wiązać. Nie możemy.
Czyli on musi się zgodzić na to.
No on się nie zgodzi, przecież on powiedział, że jutro jest o 8 rano. To się trochę narobiło. To jest dramat.
No nie wiem, ale nam spieprzył dzień, co?
Wiesz co, już mam dosyć tego odcinka.
Cały dzień nam zniszczył. Mieliśmy dzisiaj zrobić zajebisty film, mieliśmy postawić basen na dachu, ale oczywiście przyszedł znowu debil Olejnik, zaufaliśmy mu znowu, znowu spieprzył sprawę, ja już mam dosyć.
Ja też. I na basen też nie mam ochoty.
Ja stąd idę. Ja idę się przejść.